Prezentujemy pracę mięśni core stabilization w leżeniu na plecach. Zaczynamy od napięcia mięśnia poprzecznego brzucha. Podczas wydechu wciągamy pępek do kręgosłupa. Napinamy mięśnie pośladkowe poprzez podniesienie kości ogonowej. Utrzymanie pozycji. Drugi etap. Uniesienie miednicy w górę. Zaciskamy mięśnie pośladkowe. Wciągamy pępek. Następnie wyprost kończyny dolnej lub ugięcie w stawie biodrowym i kolanowym, utrzymanie pozycji. Przedstawiamy ćwiczenia wzmacniające mięśnie głębokie core stabilization. Najłatwiejsza pozycja, oderwanie obydwu kolan na wysokość 5 cm od podłoża. Zwracamy uwagę na ułożenie miednicy i łopatek. Druga pozycja, wyprostowanie obydwu kończyn dolnych, tak zwana deska. Pilnujemy pracy brzucha. Trzecia pozycja, odrywamy kończynę dolną od podłoża. Utrzymanie pozycji. Ćwiczenia core stabilization w pozycji bocznej. Pierwsze, aktywizacja mięśni brzucha z równoczesnym cofnięciem łopatki. Następnie uniesienie miednicy, utrzymanie pozycji, głowa w osi. Następnie wyprost obu kończyn dolnych. Zwracamy uwagę na głowę, na brzuch, utrzymanie pozycji. Ćwiczenia core stabilization na niestabilnym podłożu. Oderwanie obydwu kolan od podłoża. Odrywamy kończynę dolną i zmieniamy ułożenie kończyn. Odrywamy drugą kończynę dolną. Zwracamy uwagę na utrzymanie pozycji.